Dzień dobry, dzień dobry kochani, witajcie w nowym vlogu. I dzisiaj wiem, ostatnio mówiłam, że Wam już śniadanie nie będę pokazywała, bo już dosyć tego jedzenia, ale pomyślałam sobie, że być może to, co dziś przygotowałam dla moich gości, będzie dla Was fajną inspiracją, więc kolejny czas na to, żeby gdzieś tam Was postymulować i pokazać, w jaki sposób warto wykorzystać to, co macie w lodówce. Więc kochani, jeżeli macie ochotę na to, żeby spędzić ze mną poranek, zapraszam Was na film. Także zasiadajcie, zabierajcie sobie coś dobrego do jedzenia, do picia, na co tylko macie ochotę, a my co? Zaczynamy. Tak jeszcze zanim przejdę do robienia, przygotowywania, marynowania łososia, odebrałam paczkę, wiecie, z paczkomatu i pamiętacie, ja Wam pokazywałam chyba przy jakiejś kąpieli, że polecam Wam genialny produkt do kąpieli. Mam paragon, a mianowicie o, chodziło o ten produkt Dove. On jest obłędny. Powiem Wam, że tak przepięknie pachnie, jak, o tak, tak kwiatowo, delikatnie, tak kobieco, zmysłowo. Ja jestem oczarowana. Jest obłędny, tutaj jest chyba z kwiatem pomarańczy, genialny. Ja jak go używam, powiem Wam, że w całej łazience obłędnie ten zapach się unosi. Wzięłam sobie dwa opakowania. Na razie nie szalałam, bo wiecie, chcę jeszcze jakichś innych rzeczy tutaj sobie wypróbować. Niemniej jednak jedna sztuka była za 29,99. Postaram się Wam podlinkować, jak będę montowała tego vloga, ale tak, jest zamówionko, cieszę się, bo tamten żel już mi się praktycznie kończy. A teraz, kochani, zabieram Was do kuchni i zróbmy sobie tego łososia, zamarynuję go. Dzisiaj mamy ochotę totalnie pochillować, nigdzie nie wychodzimy, więc ten czas będziemy sobie celebrować w moim mieszkanku. Dobra, chodźcie do kuchni.
I tak jak widzieliście, już sobie pokroiłam łososia na takie, o, takie kawałki. I teraz będę robiła marynatę. A marynatę, moi drodzy, zrobimy z oliwy. Pamiętacie, kupowałam ją na Allegro. Świetna grecka. Polecam ją Wam. Postaram się Wam ją również podlinkować. Więc tak, porządny chlust oliwy. Genialna jest, słuchajcie. Genialna. I teraz tak. To będzie taka bardzo nietypowa marynata, ponieważ dodam miodu. Akurat dzisiaj będę używała miodu leśnego i będzie to taka porządna też łyżeczka. Może jeszcze troszkę. Dobra. Do tego kolejny nietypowy składnik, czyli będzie to pasta z migdałów. Ona jest dość twarda. No możecie dać na przykład pastę tahini albo masło orzechowe, w zależności co Wy tam lubicie i czy macie w ogóle na taki składnik uczulenie. Czy mi się to rozpuści? Tak, porządnie wymieszam. I tak, sok z cytryny. Ja mam ten gotowy z cytryny włoskiej. Kolejny nietypowy składnik, majonez, taka porządna łyżka. I będę używała przyprawy do kurczaka. Jeżeli chodzi o ilość tej przyprawy, to musicie sobie ją dozować. Ja tak, wiecie, na oko zawsze daję to tak, no nie wiem, pół łyżeczki. Jakoś tak. No i to wszystko musimy wymieszać porządnie. Wiecie co, spróbowałam tą marynatę i mi jeszcze brakuje trochę soli, więc dosłownie taką ciupinkę daję. I tego łososia macerujemy. Będziemy nie smażyć, tak jak klasycznie, wiecie, na patelni, tylko ja to zapiekę w piekarniku, ale będę go piekła w papierze do pieczenia. I on wtedy będzie taki soczysty. Ale musi troszeczkę poleżeć sobie w tej marynacie, żeby, wiecie, przeszedł wszystkimi smakami. Nie żałujcie tej marynaty, niech to wszędzie wejdzie. Niech obtoczy każdy kawałek, każdy skrawek naszego mięsa.
I kończąc tego vloga, bo tak, wczoraj miałam się do Was odezwać, ale stwierdziłam, że jeszcze wiecie, to jest ten ostatni wieczór, gdzie mogę spędzić go z moimi gośćmi, więc postanowiłam, że nie włączam kamery. Zresztą przyszłam dzisiaj do Was już pomalowana i będę oczywiście rozpoczynała nowego vloga i myślę, że dopiero w piątek pokaże się ta moja wizyta w Arkadii i w Bath & Body Works, więc teraz, bo już jesteśmy po śniadaniu, Ja już mówię, ogarnęłam swoje włosy, zrobiłam makijaż, zaraz będę się ubierała. Tu z tyłu możecie widzieć, tak, już pozbierałam wczoraj wszystkie moje dekoracje świąteczne, więc myślę, że gdzieś w tygodniu znajdę taką chwilkę na to, żeby to wszystko pochować. Może Wam nagram, a może nie. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to wszystko gdzieś tam mi się zepnie czasowo. Tak czy inaczej, kochani, bardzo Wam dziękuję za Waszą obecność, za to, że byliście. Mam nadzieję, że ten czas wspólnie spędzony ze mną był dla Was miły, że troszkę Was zainspirowałam. Jak widzieliście, wczoraj też nawet nie nagrywałam mówiąc, co przygotowuję, ale powiem Wam, że ten łosoś wyszedł przepyszny. Był soczysty. Taką sałatkę, którą zrobiłam z sałaty rzymskiej. Do tego dołożyłam ogórki takie gruntowe, pomidorek i zrobiłam do tego bardzo banalny sos, bo dałam tam majonez, oliwę, trochę soli, trochę pieprzu, trochę czosnku i odrobinkę soku z cytryny. Wszystko wymieszałam i tak to podawałam, więc a szparagi wyszły obłędne. I już teraz wiem, że muszę sobie ten sos holenderski znów zamówić. Dobrze, kochani, kończę. Dziękuję Wam pięknie. I co? Do miłego następnego. Ciao!